No, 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 no. Ła, ła, ła. Niam, niam, niam. A. Ej, dobrze się zgadza ten plan. Tak, wiem, przecież. A, sobie. Profesorka. A, złoczyńcy, nie poddajecie się. Ha, ja. Hi. A, hi. O, łapa w ogóle. To dobry pomysł. A, niam, niam, niam. Dżą. Uspokój się. A, ty dinozaurze. Przebiję cię. A, nie wiem, co przycisk nacisnąć. Zajmę się tym. Zamiany po bohaterów, po niby. Uuu. Proszę odkręcić szyszkę supy. Jeśli robione. Ja! Aha. Au! To bolało. Bohaterowie przegrają tym razem. Tylko jak Enigma pokona Plesuka, nie wiem, co on robi z restauracji Plesuka. No, widzisz? Masz kalę. Zaraz ci się dostanę, wilczuło. O nie, nie? Proszę tu. Zajmę się. Hej, zaraz cię pokonam. Ja, my jesteśmy dużo potężniejsi. Na, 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 na. O, chodź tu, piesku, mam dla ciebie jakąś broń. Proszę, tak, to tylko jakiś prezent na to. Proszę. Jest pyszny. A co jest z tego? Ej! To wspaniały dzień. To był wspaniały dzień, żeby pokonać złoczyńców. No, nie pokonaliśmy. Co? A co z tym? <laughs> To tylko oni znikli. <laughs> Ja.
To wspaniałe, że zje się napój. O, a! Idziemy na plażę! Sugar Fun. Będziemy się bawić i piasku będziemy się pluskać. Tak! Nie chcemy iść na plażę, bo jest nam ciepło. A co zrekujecie na to? Mam dużo tu mnóstwo zabawek. Trzeba to, to, to i piłkę nożną, cukierki, jakiś materac, cukierki i wszystko. Potrzebujemy naprawdę tyle rzeczy. Tak, ja... Żeby wakacje, to trzeba rozpocząć takiej pogodzie. Spada śnieg. Uuu, pojazdy są nasze zamrożone, truskawka też zamrożona. A psik! Uuu, to nie śnieg, to są lody tylko. Ale pyszne. I, hi, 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 hi. O, ha, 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 ha. Zakuj już te na wielką nauczkę. Jesteście następni kolejcie, a my zamyśliliśmy miasto i będzie nam bardzo zimno i przegraliście, a my jesteśmy niebotko Van Mila. Hehe. Ła, ła, ła. A tako w lodów. No, uciekajmy. A, za nasz miasto jakaś wielka kula. A! He, he, he. Nie będziecie na plaży, będziecie w zamarzniętym jeziorze. Hi, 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 hi. No, dam ci do wywatu. Mamy zjeść te lody i potem wydostanie. Masz świetny pomysł. Zjedz te lody, zobaczymy. Tak już najadłem się, że aż nie mogę już połykać. Musimy. Wiem, pomyśl od pizzy. I od razu ja i jesteśmy tutaj. O, rozbiemy kamyki na plaży. Nie, nie. Ła! Jesteście w więzieniu i zapłacicie. A, i my jeszcze wrócimy. Tak, i nas nie pokonacie. Tym razem już nie uciekniecie. Jest ciepło. Przestań się. Tu jest idealnie. No, jest idealnie.